Dzień dobry Państwu. Otwieram drugą sesję Rady Gminy Czernica. Mamy ustawowy skład Rady 15 radnych, dlatego stwierdzam, że w sesji uczestniczą wszyscy radni i jesteśmy prawomocni do podejmowania uchwał i obradowania. Witam serdecznie szanowną Radę, witam przybyłych gości, pana wójta Stefana Dębskiego, pana wójta elekta Włodzimierza Chlebosza, wszystkich dyrektorów, księdza Adriana Koseniaka, duszpasterza samorządowców. Witam sołtysów i wszystkich zaproszonych gości. Ponieważ mamy postanowienie komisarza wyborczego o rozpoczęciu drugiej sesji, także odczytam teraz to postanowienie. Postanowienie nr 132/14 komisarza wyborczego we Wrocławiu z dnia 3 grudnia 2014 roku. Na podstawie artykułu 29a ust. 2 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym w związku z artykułem 477 ustawy z dnia 5 stycznia 2011 roku Kodeks wyborczy, komisarz wyborczy we Wrocławiu postanawia: zwołuje się sesję Rady Gminy Czernica w celu złożenia ślubowania przez nowo wybranego wójta gminy Czernica. Termin sesji wyznacza się na dzień 8 grudnia 2014 roku, godzina 12 w sali konferencyjnej Urzędu Gminy Czernica, pokój 18, ulica Kolejowa 3, 55003 Czernica. Zobowiązuje się przewodniczącą Rady Gminy Czernica do zawiadomienia nowo wybranego wójta o terminie i miejscu sesji. Taki jest plan przedstawiony przez komisarza. Chciałam jeszcze powitać, bo zapomniałam o naszej komisji wyborczej, panią Aleksandrę Ciesiąć i Tadeusza Grosa. Także teraz taki mamy porządek według tego planu. Zapraszam pana wójta elekta Stefana Dębskiego. Najpierw państwo przedstawimy, tak?
Trzeba przegłosować, tak?
Ale pana zapraszam i tutaj komisji oddaję głos.
W imieniu Gminnej Komisji Wyborczej chcielibyśmy wręczyć panu Piotrowi Chleboszowi oficjalne postanowienie wyboru na stanowisko wójta gminy Czernica. Zastępca przeczyta oficjalne zaświadczenie.
Czernica dnia 30 listopada 2014 roku. Zaświadczenie. Stosownie do artykułu 490 ustawy z dnia 5 stycznia 2011 roku Kodeks Wyborczy, Dziennik Ustaw nr 21, pozycja 112 z późniejszymi zmianami. Gminna Komisja Wyborcza w Czernicy stwierdza, że w wyborach, które odbyły się dnia 30 listopada 2014 roku, pan Włodzimierz Stanisław Chlebosz wybrany został wójtem gminy Czernica. Podpisała przewodnicząca Gminnej Komisji Wyborczej Aleksandra Ewa Cieślak.
Poprosimy pana wójta o złożenie ślubowania.
Obejmując urząd wójta gminy, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg.
Zapraszam na miejsce przeznaczone dla pana wójta. Z której strony pan wójta? Zapraszam do mównicy pana wójta.
Wysoka Rado, Panie Wójcie, Szanowni uczestnicy dzisiejszej sesji. W dniu tak szczególnym, kiedy kończę swoją pracę, służbę, przechodzę na emeryturę, chciałbym złożyć nowo wybranemu wójtowi gratulacje, życzenia i za chwilę kwiaty. Życzę panu wójtowi bardzo dobrej współpracy z radą, sołtysami, pracownikami urzędu, jednostkami podległymi i także dobrej współpracy z mieszkańcami gminy, ponieważ to jest również istotne w pracy wójta.
Chcę jednocześnie podkreślić, że w ostatnim czasie rozpoczęto realizację wielu zadań. Jestem przekonany, wyrażam nadzieję, że nowo wybrany wójt, który złożył przed chwilą ślubowanie, będzie kontynuował te zadania, a jednocześnie realizował zadania, które są w oczekiwaniu mieszkańców naszej gminy. Jeszcze raz życzę dobrej współpracy, czy bardzo dobrej współpracy, a jestem o to spokojny, i realizacji zadań, które spowodują, że gmina Czernica będzie w czołówce gmin województwa dolnośląskiego, że mieszkańcom naszej gminy będzie żyło się coraz lepiej. Jednocześnie przy okazji chcę na ręce Pani Przewodniczącej Rady, dla całej Rady również przekazać kwiaty. Także zacznę oczywiście od Pana Wójta. Wszystkiego najlepszego. Dzięki. Dzięki wytrwałości. Myślę, że będzie bardzo dobrze. I proszę Panią Przewodniczącą również także gratuluję i życzę także dobrej współpracy z wójtem. Tu jeszcze chcę herb gminy przypiąć nowo wybranemu wójtowi.
Dziękuję serdecznie. Będę nosił z dumą.
Jeśli jeszcze. Oczywiście.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni mieszkańcy gminy Czernica. Wyjątkowa jest to dla mnie chwila i też tak rozmawialiśmy wcześniej z wójtem Stefanem. Pytał się, kto będzie pierwszy zabierał głos. Zawsze tak jest, że ta starsza osoba z doświadczeniem zawsze ma pierwszeństwo i dziękuję bardzo, panie wójcie, za te słowa. W ślubowaniu, chociaż ono tak naprawdę zawiera jedno rozbudowane zdanie, to zawiera się praktycznie wszystko w nim. I myślę, że to, czego mi wójt życzył, jestem o tym święcie przekonany, że tak po prostu będzie. Chciałbym Podziękować tym osobom, bo to jest uroczystość dla mnie wyjątkowa. Rzeczywiście tak bywa w życiu każdego człowieka, że są pewne etapy, pewne rozdziały książek. Jedne się zamykają, otwierają się następne. Chciałbym przede wszystkim, ale to tak naprawdę bardzo, bardzo podziękować swojej żonie. Od 23 lat znosi moje życie, chęci życia społecznego, kiedyś sportowego, zawsze czekała, jak bywałem 200 dni poza domem, jak to było w życiu sportowym. Teraz w tym życiu samorządowym myślę, że chyba nawet więcej tych dni bywało. Dzięki, że po prostu czasami mnie koryguje, wspiera moje pomysły, że jest osobą, z którą zawsze można podzielić się tymi dobrymi rzeczami, ale również przy tych złych mam wsparcie. Także Aldonko, bardzo Ci dziękuję. Dziękuję swojej córce. Ona ma taki charakter, bardzo silny ma charakter, bardzo silny i powiem szczerze, jako młoda osoba też jej słucham, bo wiem jedną rzecz, że to jest po prostu, mówię, przyszłość naszego kraju i warto słuchać tego, o czym rozmawiają młodzi i starać się wprowadzać to tak naprawdę w życie. Dziękuję swojemu pełnomocnikowi. Jurek, dzięki za to, że wspierałeś mnie w kampanii. Dziękuję radnym, którzy ze mną startowali. Ale tak naprawdę dziękuję również swojemu kontrkandydatowi, który dzisiaj przyszedł, Jarkowi Jagielskiemu, byłemu przewodniczącemu Rady Gminy, za to, że w tej kampanii pokazaliśmy klasę. Naprawdę, Jarek, bardzo Ci dziękuję. Dziękuję Wam, radni, bo już byłam na tej pierwszej sesji, kiedy Wy ślubowaliście. Dziękuję, że wszyscy dzisiaj w dniu dzisiejszym jesteście. Jestem taką osobą, myślę, że poznacie mnie, która potrafi rozmawiać, potrafi przyjmować wasze argumenty.
Ale i zawsze idzie się tak naprawdę uzgodnić i wybrać ten wspólny punkt. Chciałbym też, prosiłbym Was o to, żebyśmy nie dzielili się na gminę północ, południe, wschód, zachód. Każdy jeden z Was otrzymał również od Komisji Wyborczej, że zostaliście radnymi gminy Czernica. Czyli my będziemy razem współdecydować, będziemy współpracować i od naszej współpracy tak naprawdę zależy przyszłość. A ja jestem pewny, że znam wielu Was, że naprawdę zrobimy jeszcze lepszą gminę. Ona nie jest zła, ma być lepsza. Wójt przed chwilą powiedział, że ma być w czołówce, dlatego jest to dla nas wspólne po prostu wyzwanie. Dla nas, jak również dla urzędników, z którymi przyjdzie mi od dnia dzisiejszego, czyli od dnia ślubowania współpracować i jestem o tym przekonany, że tak będzie. Są tutaj panie dyrektor szkół. Ja powiem w ten sposób, naprawdę dbajcie dalej o uczniów, bo to rzeczywiście jest przyszłość naszej gminy, to jest przyszłość naszej gminy, naszego województwa, naszego kraju. Robicie to dobrze i jestem przekonany, że tak będziecie po prostu dalej trzymać, że nasi uczniowie, wychowankowie w kolejnych szczeblach swojej edukacji będą zdobywać kolejne tytuły, będzie im łatwiej zdawać matury, zdobywać wyższe dyplomy. O tym jestem przekonany. Również dziękuję sołtysom, którzy wielokrotnie spotykaliśmy się, którzy mnie wspierali również w tym, żeby starać się zrobić coś dobrego dla gminy. Jeszcze w tym wcześniejszym okresie, w tym, kiedy byłem członkiem zarządu województwa dolnośląskiego. Dziękuję Wam za to i wiem, że Wy jesteście najbliżej naszych mieszkańców i jestem o tym przekonany, że będziemy współpracować, że będziemy spotykać się tutaj jak najczęściej, żeby rozwiązywać nasze problemy. Cieszę się, że przyjechali do mnie moi koledzy, znajomi, Zygmunt Skrok. Proszę bardzo, geniusz, najbardziej, o już taki produkt promocyjny naszej gminy, naprawdę wspaniały. Także Zygmunt, dziękuję Ci, że dzisiaj przyszedłeś również tutaj. Dziękuję, że przyszedł Karol Pietrucha. Dawno, dawno, przewodniczący Rady Gminy.
Ale też człowiek, który o gminie bardzo, bardzo dużo wie i na pewno też jeszcze wiele, wiele rozmów przed nami. Bardzo się cieszę, że przyjechał Janusz Herba. Janusz, pokaż się. Współpracownik w Urzędzie Marszałkowskim z poprzedniej kadencji. Wspaniała osoba, żywiołowa. Także Janusz, dziękuję Ci. Dziękuję księdzu Adrianowi Kosędiakowi, naszemu kapelanowi samorządowcu diecezji wrocławskiej, za wspieranie do tej pory. Jestem przekonany, że tak będzie dalej. Tak naprawdę jeszcze został mi mój kierowca, z którym 4 lata przejeździliśmy setki kilometrów po naszym województwie. Za też moją namową mieszkaniec gminy Czernica, wyjątkowa, naprawdę dobra, wspaniała osoba. Także Grzesiu, dziękuję Tobie za te 4 lata. Także to mniej więcej tyle. Chyba wszystkim podziękowałem. Jak komuś nie podziękowałem, jak coś mi, nazwijmy, gdzieś tam zastopowało się po prostu w głowie, to przepraszam, następnym razem poprawię się. A ja w tym momencie chciałbym te kwiaty, które przed chwilą otrzymałem, mojej kochanej małżonce wręczyć. Dziękuję.
Zadanie ustalone przez komisarza zostało zrealizowane, ale nasz nowy wójt nie może zostać bez wynagrodzenia, dlatego proponuję rozszerzyć porządek obrad i tutaj będziemy mieć trzy uchwały. Pierwsza uchwała to będą zmiany budżetu. Druga uchwała wypłacenie wójtowi jednorazowej odprawy w związku z odejściem na emeryturę. I trzecia uchwała ustalenie wynagrodzenia dla wójta gminy Czernica. I zamknięcie sesji. Proszę o przegłosowanie porządku obrad. Kto jest za przyjętym porządkiem obrad? Dziękuję. Ogłaszam 10 minut przerwy.
Dziękuję. Dzięki wielkie. Bardzo dziękuję. Bardzo.
Panie wójcie, tak teraz tak całkiem oficjalnie w imieniu Polskiej Konfederacji Katolickich Przedsiębiorców chcielibyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia, gratulacje z objęciem tego zaszczytnego stanowiska, ale również liczymy na to, że nowe władze gminy będą życzliwym okiem patrzeć na przedsiębiorczość, w tym również katolicką, na co liczymy i myślę, że w naszych jakichś takich przyszłych rozmowach podejmiemy ten temat jakiejś przyszłej współpracy.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję i obiecuję, że tak będzie.
Panie wójcie, teraz oświata.
Panie wójcie, kwiat naszej gminnej oświaty, tak?
Kwiat bukiet naszej oświaty.
Wszystkie anioły, bo to same anioły, nie ma żadnego pana wśród nas.
Żona nie patrzy, żona nie patrzy teraz.
Serdecznie gratulujemy wyboru i życzymy panu wójtowi i sobie również bardzo dobrej współpracy przez
Wspaniałej współpracy.
I liczymy na to.
najbliższą kadencję.
I liczymy na to i obiecujemy.
Rozumiem, że o uczniów będziecie tak dbać, jak o was
Ślubujemy.
Tak, tak.
Ale i obiecujemy, że wyniki będą nadal takie, jakie są.
Super.
Także będziemy dbali, albo i lepsze.
Albo i lepsze.
Tak jak gmina ma być lepsza, tak my też będziemy lepsze. Także jeszcze raz serdecznie gratulujemy i życzymy wspaniałej.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Na swoich zakładach.
Można powiedzieć tak, witamy na pokładzie.
Nie, nie. Dzięki, dzięki wielkie. Dzięki wielkie. Dzięki wielkie.
Ja myślałem, żeby jak
Radość robicie.